Radio Plus. Sedno sprawy.
To nie można było się połączyć przez Skype. A to przez R M F. Mhm. Mhm. Halo, halo? Halo? Coś dziwnie. Przez telefon też mają problem, żeby się połączyć.
Słyszeć rozmowę, ale to pewnie kwestia parunastu sekund i wszystko będzie już w porządku. Będziemy mogli z panem ministrem Dariuszem Piontkowskim porozmawiać o edukacji jako takiej zdalnej, ale też o maturzystach, o ósmoklasistach, o tym, kiedy odbędą się egzaminy, kiedy zluzowane zostaną pewne obostrzenia, bo już wczoraj premier Mateusz Morawiecki zapo- zapowiedział, że w kolejnych etapach odmrażania gospodarki i życia społecznego klasy jeden trzy nie rozpoczną edukacji, ale opiekę nad dziećmi. Takie sformułowanie zostało użyte, także przedszkola i żłobki w ciągu najbliższych tygodni prawdopodobnie, bo nie podano konkretnych terminów, mogą ruszyć. Zapytam też pana ministra o starszych nauczycieli, o to, jak wygląda ich bezpieczeństwo, czy jak będzie wyglądało w zasadzie, kiedy szkoły powrócą do mniej lub bardziej normalnego trybu nauczania. Sprawdzamy, czy udało się już nawiązać połączenie z panem ministrem. Panie ministrze, czy się słyszymy?
Tak, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie ministrze. Dariusz Piontkowski, minister, eduka- minister Edukacji Narodowej oczywiście. Panie ministrze, jaki procent uczniów jest odcięty dzisiaj od edukacji z przyczyn technicznych, bo nie mają komputerów, telefonów z dostępem do internetu?
Nikt nie jest odcięty od edukacji, ponieważ wyraźnie mówiliśmy w rozporządzeniu, które wprowadza kształcenie na odległość, że kształcenie przy pomocy komputera nie jest jedynym możliwym sposobem nauki na odległość. Mówiliśmy o tym, że dyrektor wraz z nauczycielami powinien w konsultacji z rodzicami powiedzieć, jak ta inna edukacja będzie wyglądała, bo wiem, że część domów, mieszkań nie ma dostępu do internetu, nie ma sprzętu komputerowego. Jest to kilka, kilkanaście procent, różni statystyki o tym mówią. Wtedy mówimy o tym, że trzeba inaczej skontaktować się z uczniami, przekazać pakiet edukacyjny bądź umożliwić rodzicom odbiór takiego pakietu ze szkoły, bo przecież duża część treści, którą nauczyciele przekazują za pomocą dziennika elektronicznego czy poczty mailowej, a są to najpowszechniejsze metody kontaktu z uczniami, można również przekazać w formie papierowej.
Panie ministrze, a bierze pan pod uwagę takie rozwiązanie, że wszyscy uczniowie automatycznie będą promowani, jak to się w szkołach ładnie mówi, do następnych klas?
Myślę, że nie powinno być z tym problemu, tak jak i w poprzednich latach przytłaczająca większość uczniów była promowana, to były raczej wyjątki, jeżeli ktoś nie był promowany i bardzo się starał, aby nie przejść do następnej klasy, to i prawdopodobnie będzie tym razem.
No ale jakaś generalna zasada, czy nie jest w tej sytuacji potrzebna, panie ministrze? Czy, czy wprowadzenie takiej zasady, że po prostu no, z racji trudnych warunków i tego, że niektórzy mogą mieć problem, czy to z dostępnością do sprzętu, czy, czy no, sami zwyczajnie nie potrafią może pracować, to nie kwestia złej woli, może tylko predyspozycji po prostu.
Ale co to znaczy sami nie potrafią pracować, proszę powiedzieć? Jeżeli nauczyciel dostarcza materiału, jeżeli różnymi sposobami kontaktuje się ze swoim uczniem, to na czym polega niemożność uczenia się?
Mhm.
To jest tak naprawdę kwestia często chęci lub nie. W każdej metodzie nauczania, czy tej tradycyjnej, kiedy nauczyciel w klasie z uczniami przerabia jakiś materiał, próbuje poszerzyć wiedzę i umiejętności uczniów, czy także w tym kształceniu na odległość, to od współpracy nauczyciela z uczniami zależy, czy są efekty, czy nie.
Czyli automatycznej promocji, panie ministrze, nie będzie, tak?
I nauczyciele mają autonomię w wystawianiu ocen.
Czyli automatycznej promocji nie będzie.
Na razie nie widzę takiej potrzeby. Nauczyciele mają tutaj autonomię. W każdej szkole jest wewnątrzszkolny system oceniania, według którego nauczyciele oceniają uczniów.
Panie ministrze, a możliwe jest wydłużenie trwającego roku szkolnego kosztem wakacji?
A czemu to miałoby to służyć?
No miałoby to służyć temu, że no w tych wyjątkowych warunkach myślę, że praca, edukacja no nie przebiega jednak tak dobrze jak w warunkach normalnych, bo gdyby tak było, to można by było na stałe przejść na, na system zdalny, więc może opracowanie programu przewidzianego na ten rok lepsze udałoby się, gdyby kilka tygodni więcej było na pracę uczniów. Czyli rozumiem, że to też nie, nie jest brane pod uwagę.
Ale na siłę przedłużanie roku szkolnego moim zdaniem nie będzie służyło wcale poszerzeniu wiedzy i umiejętności uczniów, bo też uczniowie potrzebują odpoczynku. I sama realizacja podstawy programowej to nie jest akurat takim celem najważniejszym, któremu należy poświęcić wszystkie inne elementy. Zdrowie, bezpieczeństwo uczniów jest zdecydowanie ważniejsze. Na razie nie mamy planów przedłużania roku zajęć przynajmniej w trakcie roku szkolnego.
Panie ministrze, premier Mateusz Morawiecki mówił wczoraj o kolejnych etapach luzowania obostrzeń. W trzecim z tych etapów była mowa o otwarciu żłobków, przedszkoli i nie edukacji, co prawda w klasach jeden trzy, ale opieki nad dziećmi w szkołach właśnie w klasach jeden trzy. Czy możliwe, że za trzy tygodnie, czwartego czerwca, już to właśnie będzie miało miejsce? Bo premier mówił, że możliwe, że w ciągu kolejnych tygodni będą te zmiany wprowadzane.
To będzie zależało od sytuacji epidemicznej i od decyzji ministra zdrowia, bo to on głównie będzie decydował o tym, które sfery życia mogą być odmrożone i przywrócone, chciałem powiedzieć, do takiej tradycyjnej sytuacji, ale powiedzmy do tej nowej rzeczywistości.
Mhm.
I wtedy będziemy decydowali, czy ta funkcja opiekuńcza przedszkoli i częściowo szkół będzie mogła być przywrócona.
Ale jakiś, panie ministrze, najbardziej optymistyczny wariant to jest czwartego czerwca?
Tak jak mówił pan minister zdrowia i pan premier. Halo, halo?
Najbardziej optymistyczny wariant, najwcześniejszy, najwcześniejsze przywrócenie opieki w tych placówkach to jest czwartego czerwca?
Dziś tego nikt nie powie.
Panie ministrze, a co z maturzystami? Końcówka czerwca to jest ten czas, kiedy powinni na ten moment przygotowywać się, na ten moment zakładać, że matury właśnie się wtedy odbędą?
Możliwe, nie można wykluczyć.
Mhm.
To także będzie decydował głównie minister zdrowia. Względy bezpieczeństwa i zdrowia są najważniejsze. Najważniejsze. Uczniowie dzięki przełożeniu terminu egzaminu mają dodatkowych kilka tygodni na to, aby przygotować się do egzaminów, które wybrali, czy tych przedmiotów, które są obowiązkowe.
A egzaminy ustne, czy decyzja w tej sprawie zapadła, będą miały miejsce, czy nie?
Jeszcze nie zapadła, jest to jedna z opcji, którą rozpatrujemy.
Panie ministrze, a co z nauczycielami najstarszymi, czy tymi, którzy są chorzy i z tej racji znajdują się w grupie największego ryzyka? Czy nawet po powrocie do względnej nowej normalności myśli już pan minister o tym, jak powinna wyglądać ich praca, czy się zmieni, czy, czy bierze pan minister tutaj jakieś pod uwagę ruchy?
To także jest decyzja przede wszystkim po stronie ministra zdrowia. Proszę zauważyć, że w miejscach publicznych wprowadzono nowe rygory, mam tu na myśli głównie maseczki, ale także zachowanie odległości i jeżeli wrócimy do szkoły, to także te względy bezpieczeństwa w szkołach również będą musiały być w jakiś sposób zapewnione.
Panie ministrze, bardzo dziękuję za rozmowę. Minister Edukacji Narodowej Dariusz Piontkowski. Zdrowia panu ministrowi i wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję wszystkim słuchaczom również.
Dziękuję bardzo. I ja dziękuję naszym słuchaczom i widzom. Dobrego dnia życzę. Dużo zdrowia, dobrego weekendu. Do usłyszenia i zobaczenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.